Zaczynamy ten odcineczek od kozackiego rozdania dla was. 4 osoby zgarną ode mnie nowego skinka do Lumi, który jest naprawdę fajny. Spokojnie, jeśli nie masz Lumi odblokowanej na swoim koncie, też możesz wziąć udział. Co trzeba zrobić, żeby go zgarnąć? Są dwie różne możliwości. Na początek powiem wam, jak dostać dwa skinki do Lumi, a później powiem wam, jak dostać kolejne dwa. Więc żeby dostać dwa pierwsze, no to trzeba wbić na mojego Instagrama, na którym nazywam się ToriiYt. No i na tym Instagramie oczywiście trzeba mnie zaobserwować, a oprócz tego wbić na najnowsze zdjęcie, które wrzuciłem razem z moją dziewczyną. Dzisiaj właśnie rano to zdjęcie wleciało, gdy oglądacie ten odcinek. Trzeba je oczywiście polajkować i skomentować w skali od 1 do 10, jak wam się podoba. I jak to wszystko robicie, to już macie szansę na dwa skinki. Ale możecie zgarnąć jeszcze dwa kolejne. Wystarczy tylko zostawić łapę w górę pod tym odcineczkiem. Oprócz tego subika na moim kanale Torii i Torii 2, czyli dwóch Brawl Starsowych kanałach. Trzecia rzecz to oczywiście mieć wpisany kodzik Torii w sklepie Brawl Stars, bez tego to nie ma szans. No i napiszcie w komentarzu, dlaczego to akurat wy powinniście wygrać tego skinka do Lumi. Jak robicie te wszystkie rzeczy, to macie szansę zdobyć 4 skiny. Jak robicie jedną z tych rzeczy, macie szansę zdobyć dwa skiny. Myślę, że wiecie, o co chodzi. A ja już bez przedłużania przechodzę do tematu tego odcinka. Zacznijmy sobie od kodu QR z wczorajszego Brawl Talka. Jest to kodzik do odebrania sobie na tą oto ikonkę gracza owcy. Każdy, kto go zeskanuje, dostaje taką fajną ikonkę. Mówiłem wam, że ona będzie najprawdopodobniej za darmo na Brawl Talku za obejrzenie, no i to się sprawdziło. Za to nie sprawdziła się troszkę inna rzecz. Gdzie jest współpraca, ja się pytam? Gdzie, mordeczki, jest kolab, którego Frank nam obiecał? Mówił, że na pewno będzie. Miała być już współpraca w poprzednim Brawl Talku, no ale wtedy powiedzieli, że coś tam na ostatnim momencie się nie dogadali z tą firmą i po prostu współpracę odłożyli. Spoko, jesteśmy w stanie to zrozumieć, ale dlaczego teraz nie dali tej współpracy? Mamy odpowiedź od twórców Brawl Stars, dokładniej to od Daniego i już wam powiem, co sam Dani na ten temat powiedział. Dani napisał, że ma świadomość, że współpraca miała być już wcześniej, w tym wcześniejszym Brawl Talku, ale w tym też jeszcze postanowili, że jej nie będą dawać, bo znaleźli lepszą datę na tą współpracę, czyli ona będzie, ale po prostu znaleźli inny termin, który bardziej odpowiadał i im, i tej firmie, stąd też znowu dlatego współpracy nie było. No dobra, no wszystko spoko, tylko dlaczego o tym wcześniej nas nie poinformowali? Troszkę myślę, że to słabo rozegrali akurat. Nie wiem jak wam, ale mi właśnie w tym Brawl Talku jedyne, czego brakuje, no to właśnie jakiejś nowej współpracy. A zanim przejdziemy do tematu dwóch nowych darmowych skinów, jednego anielskiego, drugiego demonicznego, bo serio da się je zdobyć za darmo i powiem wam, jak to zrobić, każdy z was może, to pomówmy sobie o wyjściu dwóch nowych zadymiarzy, a dokładniej o ich datach, kiedy oni wyjdą. Otóż można to bardzo prosto obliczyć, nie trzeba mieć żadnych tutaj oficjalnych informacji od twórców Brawl Stars, po prostu wystarczy kierować się tym, kiedy wychodzą sezony tutaj karnetu. Ten kończy się za 11 dni, jak to oglądamy. Co za tym idzie, Ali, czyli ta pierwsza z nowych zadymiarek, która właśnie jest mityczną postacią, w przedwczesnym dostępie, czyli w tej ofercie za prawdziwe pieniądze, wyjdzie 26 czerwca, czyli jeszcze w tym miesiącu, jakoś tak za 5 dni mniej więcej, coś koło tego, może nawet za mniej, jak to oglądacie, za 4. A druga z postaci, czyli Trunk, ten, który jest tutaj w przedwczesnym dostępie, wyjdzie 31 lipca, czyli no gdzieś w okolicach tego dnia będziemy go mogli kupić za prawdziwe pieniądze.
A normalne wersje tych obydwu zadymiarzy wyjdą po prostu 7 dni po ich wersjach przedwczesnych. Wtedy będziecie mogli ich odblokować za kredyty i tym podobne. Już przechodzę do tytułowego tematu tego odcinka, przed tym jednak zapraszam was serdecznie na mój sklep dla widzów. Macie tutaj kozackie bluzy, koszulki, oprócz tego spodenki idealne na lato, a teraz jest coraz cieplej, więc warto coś sobie z tego sklepu sprawić. Link do sklepu daję wam w opisie. Do każdego zamówienia dorzucamy zdjęcie z autografem moim i mojej kobiety, więc no myślę, że warto tutaj coś sobie na sklepie zamówić. Kolejna rzecz, którą chciałbym podkreślić, to nowe hiperdoładowania. Tak, wyszło teraz 9 hiperdoładowań, ale miało wyjść ich 19. Wszyscy zadymiarze po tym Brawl Talku mieli mieć już hiperkę, tak mówił sam Frank znowu na tym filmiku i znowu się to nie sprawdziło. Więc to, co mówił Frank, znowu niestety okazało się fałszem, bo dostaliśmy tylko 9 hiperdoładowań. Nie wiadomo, dlaczego nie dostaliśmy wszystkich, tutaj twórcy nie odpowiedzieli jeszcze. Może jak się dowiemy, to oczywiście dam wam znać w moim odcinku. Ale teraz pokażę wam pewny urywek Brawl Talka. Chodzi mi o to, jak twórcy przedstawiali ten event z aniołami i z demonami, no to było widać, że oczywiście możemy otwierać te stardropy, a w nich trafiać nowe skiny, ale w pewnym momencie, gdy były pokazywane te specjalne moce i była moc anielska, to widzieliśmy na dole, że był tam specjalny licznik i za każde otworzenie stardropa, tego anielskiego, dostawało się jakieś nagrody i jak się zbierze 100 stardropów, jak się otworzy je 100 razy, to otrzymuje się za darmo skina do Bustera tego anioła, więc to jest naprawdę kozackie. Wystarczy tylko aktywnie grać w tym evencie, jak on będzie, aniołów, no i jak otworzymy 100 takich stardropów, które na pewno będzie się dało zdobyć tak naprawdę za darmo, nie doładowując gemów, nie kupując czegoś za prawdziwe pieniądze, tylko po prostu aktywnie grając. Pewnie trzeba będzie grać aktywnie, wchodzić dzień w dzień, no i pykać w tym evencie, ale na pewno za darmo będzie się to dało zdobyć. No i jak otworzymy 100 takich dropów podczas tego eventu, otrzymujemy właśnie skinka do Bustera za darmo. Tak było napisane tutaj na Brawl Talku, udało mi się to wyczaić, więc bardzo się cieszę, że to znalazłem. Będzie jeszcze drugi skinek do zdobycia, lecz zanim do niego przejdę, chciałem zaprosić was na kanał mojej dziewczyny Wiktoria29, bo dzisiaj o 11:00 wrzucimy tam odcinek, gdzie będziemy wypowiadać się na temat wszystkich nowych skinów z tego Brawl Talka, a dodatkowo Idolka rozda wam też darmowego skinka do Lumi dodatkowego, więc tam też możecie wbić i mieć większe szanse jeszcze na wygranie. No ale dobra, wracając do rzeczy, taka sama sytuacja jest, jak będzie ten demoniczny event z demonicznymi stardropami od diabłów czy tam demonów. Je jak będziemy otwierać, no to jak otworzymy ich 100, tam czeka na nas skinek do Fanga. Tego to skinka też będziemy mogli zgarnąć totalnie za darmo, po prostu grając w tym evencie, więc to jest naprawdę kozackie. Ja zresztą w najbliższych dniach przetestuję ten event na moim koncie deweloperskim, pootwieramy sobie te stardropy, troszkę więcej wam na ten temat powiem, więc wyczekujcie moich kolejnych filmów. Mam tu jeszcze mocny temat związany z areną zadymy. Tutaj, jak widzicie, za 2 dni 11 godzin jest koniec wydarzenia. I co wtedy, jak Brawl Arena się skończy? Czy twórcy całkowicie usuwają ten tryb i zdecydowali się, że już go nie będzie? Udało się o to zapytać też Daniego, czyli właśnie twórcy gry, i sam Dani powiedział, że Brawl Arena przyjęła się całkiem nieźle, są zadowoleni, tylko trzeba ją jeszcze troszkę podreperować, poprawić, dodać kilka fajnych rzeczy, ale tryb ten na pewno jeszcze będzie wchodził i go nie usuwają całkowicie i jeszcze zostanie. Może na jakiś czas tylko go nie będzie, ale jak już go dopracują i tak dalej, to na pewno będziemy jeszcze dalej mogli w niego pykać. Lecz to jeszcze nie koniec tego odcineczka. Teraz wbijamy sobie na najnowszy post Candiego, gdzie zajął się troszkę dokładniej tą nową aleją pucharków. I mamy tutaj screeny z Brawl Talka.
gdzie widać tak naprawdę całą mapkę, jak ona będzie wyglądać. Mamy całą mapkę do odblokowania, na razie jest ona tutaj w chmurach. Im mamy więcej pucharków, tym bardziej ona się odblokowywuje i poznajemy więcej światów. Każdy startuje z dwoma podstawowymi światami na początku, czyli tym tutaj Retropolis i chyba jeszcze tym zwykłym Star Parkiem, gdzie jest Larry i Lori z tym związany, co nie? No i tam im więcej mamy puszek, tym odblokowuje nam się więcej fajnych światów i możemy bardziej poznać Star Park. Propos rekordów, tutaj kilka ciekawych rzeczy, które też możemy zauważyć, między innymi jedna z misji takich prostszych, no to wygrać 20 gierek na El Primo, wygrać 20 gierek na Franku i tak będziemy mieli pewnie na każdym zadymiarzu. I jak na każdym zadymiarzu wygramy te 20 gierek, to na każdym z nich będziemy dostawać po 20 star dropów jako nagrodę, więc pomnóżmy to, mniej więcej mamy 90 zadymiarzy, 90 razy 20, no bo tyle star dropów dostajemy, 1800 star dropów za darmo za same wygrywanie gierek, what? <laughs> Co to jest? Ogólnie to jeszcze będzie dużo innych opcji właśnie do zdobywania w tych rekordach. Mamy też specjalne battle cardy, no i specjalne levele tych rekordów. Je możemy zdobywać za to, im więcej tych punktów rekordowych będziemy dostawać. Kolejna ciekawa informacja jest taka, że w pewnym momencie Brawl Talka Drew powiedział, że Brawl Stars wystąpi w specjalnym evencie Comic Con w San Diego. Ten event się odbędzie. To jest taki specjalny event, gdzie po prostu można zaprezentować swoją grę i coś ciekawego w niej pokazać. Coś nowego. Mamy jeszcze miesiąc do tego eventu. Jestem ciekawy, co twórcy Brawl Stars tutaj zaprezentują. Może zdradzą jakąś nowość na tym evencie. Zatrzymajmy się jeszcze szybko przy tym karnecie pro rankedowym, gdzie mamy skiny do Dynamike'a. Ja po prostu jestem zakochany w tych skinach. Widzowie, Dynamike już miał mnóstwo przecudownych skinów, ale ten skin jest tak piękny, zwłaszcza za ostatni level, ten skin ducha. Ja na pewno karnet pro kupię. Jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu, czy wy też planujecie zakupić jakiś karnet. A w tym odcinku to już na tyle. Widzimy się dzisiaj jeszcze na odcinku Idolki i późniejszym takim popołudniem na odcinku na kanale Torii 3.